Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hopsasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Siemaneczko, dzisiaj zajmiemy się głupotami. <laughs> Głupotami, odkąd kupiłem tą rzecz, bardzo mnie korciło, żeby coś sprawdzić. Patrzcie, mam płyn do baniek i zaraz zobaczymy. <laughs> Majster fizyk <laughs> będzie robił testy, o. Zaraz pokażę, o co chodzi. Patrzcie, nalejemy sobie płynu do baniek. Idziemy, kurwa. <laughs> Chyba każdy zna ten płyn. Pokażę wam. <laughs> Może nie wszyscy widzieli. Z tego płynu robią się mega wielkie bańki. I majster ma taki plan, żeby wpierdolić to do jacuzzi. Także co, ciekawi jesteście, co to będzie się działo? Bo ja jestem. <laughs> Idziemy wlewać i odpalamy, zobaczymy. Patrzcie, majster ma tutaj 10 litrów płynu bańkowego. Akurat tutaj wodę spuściłem z jacuzzi, przelałem sobie tutaj i tu trochę zostało. I ona jest z chlorem. Nie wiem, czy ten chlor nie będzie robił jakichś problemów. Że nie będą się chciały bańki zrobić. Więc będę musiał jeszcze trochę chyba tego wylać. Także o. Wleję tutaj płyn do baniek i odpalimy sobie nadmuch. <laughs> Tylko kupiłem te jacuzzi, od razu taki mi plan do łba wpadł. I tak mnie korciło to przetestować, ale nigdy nie było czasu, nigdy nie było takiej opcji, że akurat wody nie było czy coś. A teraz o, jest okazja, majster przetestuje. I teraz jak myślicie, będzie jedna wielka bańka? Czy będzie pełno małych baniuszek? Pomysł dobry. Zaraz zobaczymy. A jak wiatr poderwie to i komu na samochód? <laughs> Dobra, muszę trochę tej wody jeszcze wylać. Trzeba przyspieszyć proces wylewania. Już nie będę tu stał godzinę. <laughs> Trawa się podleje od razu. Chlorem. <laughs> Do końca wody nie mogę spuścić, bo te dysze muszą być trochę zanurzone. Pokaż, będzie jeszcze pompowało? Dobra, chyba już musi tak zostać. Nie wiem, czy za bardzo się nie rozcieńczy płyn. Jestem zmuszony podłożyć oponę pod środek, żeby ta woda spłynęła na bok i wtedy ją wyleję, będzie mniej rozcieńczona z tym bańkami. O kurwa, to pęknie te kółeczko chyba. Nie pęknie? Nie pęknie, może wylać. Spodziewam się efektu wow. <laughs> Ale czuję, że z moimi zdolnościami to <laughs> nie będzie efektu wow. Ale może. Bardzo dobra robota. Bardzo dobra robota. Mam nadzieję, że chlor nie zniweluje mojego planu. Zaraz wlejemy troszkę. Najpierw wlejemy z tej buteleczki, zobaczymy, czy to się będzie pienić. Będzie się pienić. Dobra, będzie chodzić. I lejemy. Majster eksperymenciarz. Troszkę zamieszajmy. Tak to wygląda. Dysze są zanurzone. Włączmy nadmuch. Słabo! <laughs> Ja myślałem, że to będzie jedna wielka bańka. Idzie. Za duży wiatr jest słabo. Ja myślałem, że będzie tak do góry szło, taka ta. O kurwa. <laughs> Leć, Żatycki, leć! <laughs> Leć! No i co, efektu wow nie ma. Nie wypał. <laughs> Myślałem, że fajnie taka jedna wielka bańka się zrobi albo coś. Może jakbym tak zatkał, to by się... No tak. Podu. <laughs> Jakie lecą kośtury duże. Słabo. Słabo, myślałem, że to jakoś będzie. <laughs> No jak się turla. Mógłby wiatr do góry poderwać to. O, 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 o. Dawaj bizi. Poleciała tak. Zaraz powiedzą, że kosmiczne chmury latają. Poleciał balasek taki. Mogłoby taki wielki płot tak poderwać i polecieć. Tutaj niedobrze, bo tam pod spodem jest pompa, która zasysa powietrze. Teraz tutaj się nabrało i wciąga pewnie ta <laughs> pompa to. Nikola, śpisz? Chodź coś zobaczysz. Szybko! Widziałeś jakie bańkowe?
Co narobiłeś?
<laughs> Jak co narobiłem? Eksperyment!
Wiesz, ja to wyślę mamie i powiem, jaki jesteś wariat.
O, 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 poleci, poleci? Yeah! <laughs> Wyżej, wyżej! Yeah! <laughs> Kurde, leci człowieku. UFO, UFO. <laughs> I dmuchaj! Porządnie dmuchaj. No i co, jeden z głupich pomysłów majstra zrobiony. Luksusowy. Spodziewałem się lepszego efektu, ale <laughs> jest jak jest. Jest efekt wow? Jest. Jak ja to poświątam? Biłąć pan. Patrzcie, jak wciąga tam. Jak wciąga tam pod spód ten. Zaraz warcie będzie. Czekaj, chmurka. <laughs> Chmurka poleci. Zobacz, jak tam wysoko poleciała chmura. Tam poleciała, do sąsiadów. Wow.
O kurde. Rozmowa. Zaraz Andrzej będzie kurwił, co tam się dzieje. <laughs> Taka piana leci. O Jezu. Ludzik Michelina. Kurwa. Łopaty ci Andrzeju we łbie. Łopaty. <laughs> Dobra, nie kompromituj się pan. Dobra, dobrze, że płyn eko, więc nic się nie dzieje. Trawa nie uschnie. Jeden majstra eksperyment z głowy. Także o, majstra eksperyment pozytywnie wyszedł, ale myślałem, że będzie większy efekt wow. Myślałem, że będzie taka bańka wielka, fajna się robić. Że będzie można wejść do środka tej bańki. <laughs> A tu pełno małych baniuszek. Dobra, byłoby na tyle. <laughs> Git malina, do następnego. Cześć. To dla mnie jest sprzątał.